Cześć, witajcie po krótkiej przerwie. Dzisiaj naładowana pozytywną energią. Pieski tam na dole się biją, stąd te odgłosy. Zapraszam na kalendarz adwentowy z Notino, który jest tylko za 3 stówki, więc bardzo dobra oferta. Wrzucam Wam do niego linka, jak również sprawdźcie sobie tam inne kalendarze adwentowe, ponieważ jest teraz na stronie rabat 15%, więc może akurat załapie się na coś, co szukacie. A w opisie filmu wrzucam również link do tego pięknego sweterka, który mam dzisiaj na sobie. Tak wygląda ten kalendarz. Mamy tutaj pudełeczka. Ja ogólnie otwieram jakiś kalendarz z Notino, tylko że tam były marki Sally Hansen, Bourjois, Max Factor, a tutaj mają być różne. I dodatkowo znajduje się tutaj, jak to opakowanie mówi, 25 niespodzianek, więc podzieliłam cenę kalendarza na 25 i wyszło mi około 12 zł za produkt. Tutaj mamy zwykły lakier biały do paznokci. Więc sami przyznacie, że jakoś rewelacyjnie ten kalendarz adwentowy się nie rozpoczął, ale wiadomo, pierwsze okienko, więc dajemy szansę. Tutaj tubeczka, a w środku znajduje się z Puro Bio Cosmetics i jest to balsam do ust i to jest bardzo fajna sprawa, ponieważ to są kosmetyki naturalne, organiczne. To jest marka włoska, albo przynajmniej we Włoszech wyprodukowane, trójka. Jeśli chodzi o wartość kosmetyków, jest to około 600 zł. Jak widzicie, mamy tutaj pełnowymiarowe kosmetyki i w środku znajduje się Rexona Antyperspirant, tutaj wersja kwiatowa, 72-godzinna ochrona, więc ja sobie tak myślę, że w takich tańszych kalendarzach adwentowych to chyba nie ma sensu przeliczać tej ceny. Widzimy, jakie tutaj są kosmetyki, ale z Notino, czwórkę teraz otwieram, to Wam powiem, że kupiłam taki kalendarz adwentowy koreański, no to tam, słuchajcie, zdecydowanie będę przeliczała te ceny. I tutaj mamy krem do rąk z Neutrogena, pamiętam, że to kiedyś było bardzo, bardzo popularne. I tutaj mamy 40% gliceryny oraz witamina E. Macie jakiś swój ulubiony krem do rąk? Polecacie? Ja bardzo lubię te z Jołpa i piąteczka. Co w piątce? No powiem Wam, że chwilę mnie to nie było na kanale, ale jak sobie teraz otwieram, to powiem, że tęskniłam <laughs> za otwieraniem kalendarzy adwentowych. I tutaj Wet n Wild. Mamy paletę z cieniami, jak również możemy sobie tutaj użyć to jako bronzera. Fajna sprawa, ale jest to dedykowane jak najbardziej pod oczy. Nawet tutaj mamy numerki pokazane, które użyć w jakim miejscu, żeby zrobić makijaż, więc świetnie. I teraz przechodzimy do szóstki. Czy to jest szóstka? To jest chyba dziewiątka raczej. Nic nie przekręcałam, więc tutaj zdecydowanie coś mniejszego. Jak póki co, to można powiedzieć, że spoko, bo nie ma żadnego gadżetu. Jedyne co, to rzeczywiście można byłoby się przyczepić do tego lakieru do paznokci. A tutaj mamy pędzelek. Zaraz zobaczymy, jak on wygląda.
Do blendowania. Bardzo przyjemny. Powiem Wam, że jestem zaskoczona jego jakością. Brush Art, nie znam tej firmy. 7. Ogólnie no tak sezon kalendarzowy dobiega do końca, <laughs> wiadomo, ale dla osób, które będą tęskniły za moimi codziennymi filmami, to śpieszę z informacją, czekajcie, tylko wyjmę ten produkt, że nie ma za czym tęsknić, bo będą codzienne filmy dalej w grudniu, tylko że vlogmasy, może jak będą jakieś ciekawe zestawy, to też otworzę. I tutaj znajduje się tusz do rzęs z Essence, więc powiem Wam, że jak najbardziej jestem z tego zadowolona, ponieważ tusze do rzęs moim zdaniem z Essence są całkiem spoko. I przechodzimy do ósemki, która jest tutaj jednym z większych okienek. Duża tubka. A w środku znajduje się, słuchajcie, nic innego jak klasyczny dwufazowy micelarny płyn z Nivea. Zobaczcie, w ogóle tutaj po czesku mamy napisy. No bo Notino, ja nie wiem, czy oni są czescy, ale te przesyłki też chyba z Czech kiedyś przychodziły. Dziewiątka. Co to może być? Już była paletka. Zobaczymy. Dobra, mamy tutaj z Kneippa. Z Kneippa były zawsze kalendarze adwentowe. Ja je kupowałam w Niemczech, ale też i były na, nie wiem, Flaconi, ale w tym roku nie widziałam. W każdym razie mamy tutaj takie perełki do kąpieli o zapachu kwiatowym. Dziesiątka. Przez chwilę myślałam, że jedenastkę otworzyłam. <laughs> I w dziesiątce coś dużego, ale lekkie to jest. Dermacol. I słuchajcie, jest to krem przeciwzmarszczkowy pod oczy i do ust. Tak wygląda. Pełnowymiarowy oczywiście, tak jak wszystkie rzeczy tutaj. Z Dermacol to mi się w ogóle kojarzy ta marka, że oni mają jakieś takie mocno kryjące bazy, czy też podkłady, korektory. Jedenastka. Czy to będzie czarna kredka? Zaraz się okaże. No kochani, jest kredeczka, ale nie zapowiada się na czarną. Zmyliła mnie tutaj skupka, ale zobaczcie, jest czarna kredka, po prostu ona ma takie błyszczące drobiny, a jest to burżuła. Dwunastka. Jesteśmy już w połowie kalendarza. Chyba nie wyszłam z sprawy, bo szybko mi się to i przyjemnie otwiera i nagrywa. I znajduje się tutaj z Catrice Holiday Skin. Jest to bronzer i rozświetlacz. Jest tutaj podany również skład. Musiałabym się bardziej zagłębić, ale pierwsze co patrzę, że nie ma tutaj talku na przodzie, więc to jest dla mnie ważna rzecz, ponieważ no, często mi to po prostu zapycha skórę. Trzynastka duża, ale malutka rzecz. Zobaczcie, masakra. Dlaczego oni tak to pakują?
Co to jest? <laughs> Aż się boję to otwierać, że to jest takie małe, wiecie. Tweezerman, dopiero teraz spojrzałam i ja bardzo lubię od nich pensety. I są drogie, ale naprawdę mega jakościowe. A tutaj jest szklany pilniczek. Używacie szklane pilniczki? Czy raczej takie zwykłe? Ja już bardzo dawno szklanego nie. I teraz przyszedł czas, bo się zgubiłam, na 14. Wiecie, tak człowiek patrzy na te największe okienka od razu. Może coś pominąć. Ogólnie mam ostatnio takie już wielkie przemyślenia, żeby odejść od tych hybrydowych paznokci, a przynajmniej może na czas, kiedy nie nagrywam tych kalendarzy adwentowych, bo jednak przy kalendarzach to miałam złe doświadczenia ze zwykłymi lakierami, że ciągle coś odpryskiwało. Polecacie coś, jakąś odżywkę i tak dalej, w miarę naturalnego, bez tych formaldehydów, żeby te paznokcie po prostu odżywić. I tutaj znajduje się z Lamel, bardzo fajna firma. Mam od nich żel do brwi. Tutaj jest po prostu kredeczka do brwi z taką końcóweczką do przeczesania. Kredeczka końcóweczką, sorki, wiem, że niektórzy się denerwują na takie słownictwo, no ale co ci powiem. Albo co wam powiem. Czasem tak się wydarzy. Ale nie jestem taką, wiecie, słodziutką dziewczynką, co by tu wszystko zdrobniała. Może się tak czasem wydarzy w filmie. 15. Znajduje się tutaj produkt wyprodukowany w Korei i jest to maska z tego Frudia. Kiedyś było dużo kosmetyków w Kontigo, ale chyba już nie ma. I jest to maska do twarzy w płachcie z awokado, więc będzie mocno nawilżająca. I 16. I te produkty są najfajniejsze, bo zobaczcie, tam niby były duże okienka, ale płaskie, a tutaj wielkie, konkretne i ciężkie. Od razu się mogłam spodziewać, że to szampon, balsam, czy też jakiś żel pod prysznic. I tutaj mamy mleko owsiane i rumianek. Jest to balsam do ciała, szybko wchłaniający się, 24-godzinne nawilżenie. Dlaczego ja mówię balsam? <laughs> To jest, słuchajcie, żel pod prysznic, po prostu taka kremowa konsystencja. Dziwi mnie tutaj napis antystres. 225 ml. Skąd może być w ogóle żel pod prysznic antystresowy? Ktoś ma jakiś pomysł na to? Bo ja trochę nie ogarniam. Przejdźmy sobie tutaj do 17. Ziaja. CB3. Tutaj, słuchajcie, jest żel do mycia twarzy. Śmieszne, że w ogóle po angielsku napisy. Widać, że to po prostu nie jest na polski <laughs> rynek produkt. I mamy tutaj niacinamid, czyli fajnie będzie działał rozjaśniająco, jak również łagodząco. I tutaj 96% składników naturalnych. Przejdźmy sobie teraz do 18, która jest tutaj też nieco większa. Dzisiaj taki kalendarz, słuchajcie, nagrywam prawie że bez cięć, ale bardzo lubię. Powiem Wam szczerze, że ja Osobiście jednak najbardziej lubię kalendarze nagrywać bez przeliczania. I tutaj mamy z Dove i jest to balsam do twarzy i do ciała, który jest brązujący od medium do dark. Rozświetlający, no co Wam powiem, samoopalacza teraz nie będę tutaj testować. Jest to pojemność 75 ml. I teraz zobaczcie, jakie były to wielkie pudełeczka. 17 i 18, a teraz przechodzimy do czegoś zupełnie malutkiego, ale powiem Wam, że ciężkiego. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj lakier. Kurczę, miałam przeczucie, bo wiecie, jakieś ciężkie, podejrzane. I to jest, słuchajcie, Twilight kolor. Taki ni to beż, ni to szarość, ale w ogóle nie znam. Gabriela Savet, nie znam tej firmy. Sorki za to tutaj brudki. Jakoś staram się, żeby to wyglądało mniej więcej schludnie, więc 20. No i faktycznie 25 pudełeczek tutaj mamy. I przejdźmy sobie do jej zawartości. Tutaj leciutkie coś. Na początku wyglądało mi to jak próbka, ale jest to po prostu z Nivea, ponieważ Labello na inne rynki zagraniczne to jest Nivea. Szminka z lekkim kolorem, nawilżająca z witaminą E oraz olejkiem migdałowym organicznym SPF 30, więc też fajnie. Powiem Wam, że podoba mi się, że to wygląda tak. Jeżeli nie oglądaliście kalendarza adwentowego z Nivea, to koniecznie sobie zobaczcie. Oni po prostu tak luzem rzucali te produkty. Wyglądało to mega nieestetycznie. I przejdźmy sobie do 21, które jest duże, ale może nie aż tak ciężkie jak te poprzednie. Co w tym 21 mamy? Oj! Wypadło, ale słuchajcie, fajnie, ponieważ Weleda. Z Weleda to są takie bardziej naturalne czy też organiczne kosmetyki. I otwierałam kiedyś od nich kalendarz adwentowy, w tym roku nie widziałam. Skin Food jest to intensywnie nawilżająca pielęgnacja do skóry suchej. Słuchajcie, tutaj mamy pojemność 30 ml. Jeśli chodzi o składniki, mamy tutaj fiołek, rumianek, nagietek. Jest to krem do twarzy oraz do ciała, do skóry suchej, popękanej. 22. Złote pudełko. Jakoś tak dużo kolorówki chyba to nie było, albo się mylę. No właśnie, bo jak otwierałam pudełko, to tak wiedziałam, że będzie coś z makijażu. Troszkę, słuchajcie, przez ten papier te kosmetyki były takie zakurzone. Max Factor 2000 kalorii, czyli po prostu nic innego jak taki kultowy jaki krem? Tusz do rzęs, chyba każdy go kiedyś używał. I 23, w ogóle jak się zmienił rynek kosmetyczny. Tak jak nagrywam 12 lat, to na początku zaczynało się nagrywać o kosmetykach i naprawdę nie było takiego wyboru jak teraz.
Ale są marki, które jakby mają swoje stałe kosmetyki i są one od dawna. I 2000 kalorii, tutaj mamy tym razem błyszczyk do ust. Śmiesznie, więc mamy do kompletu. Numer 85 Floral Cream. To są, słuchajcie, takie <laughs> słowa, które często mi ciężko wymówić. Na przykład linijka. Nie da rady, żebym wymówiła to po angielsku. No już się pogodziłam z tym. No to 24, tak? Wszystko otworzyłam po kolei. 23 było. <laughs> Słuchajcie, aż nie mogę uwierzyć, że to ostatnie, a właściwie przedostatnie okienko. Eveline. O, fajnie. Mamy, słuchajcie, tutaj serum przeciwzmarszczkowe, w końcu po polsku <laughs> napisy, z 20% kompleksem witaminy C, 6 w 1, aktywuje działanie naturalnego kolagenu, redukuje przebarwienia, nierówny koloryt, wygładza zmarszczki, no i tak dalej. Także słuchajcie, na dzień i na noc jest to produkt, a pojemność nie mogę znaleźć, ale pewnie 30 ml. 18. Jakoś malutko. No dziwne. Dobra, przejdźmy sobie do 25. Macie w ogóle jakichś ulubieńców z Eveline? Dla mnie Eveline to powinno zrobić kalendarz adwentowy. Jeżeli będziecie robić kalendarz adwentowy, to proszę do mnie napisać. Z chęcią <laughs> nagram. 25. I co my tu mamy? Gliss Kur, czyli taki klasyk. Kto nie używał olejku do włosów z Gliss Kura. Tutaj, słuchajcie, jest... Jaki tutaj jest olejek? W każdym razie powiem na początku, że 75 ml. Nie wiem, szukam, szukam, nie mogę znaleźć, jaki to jest olejek. Na pewno to serum jest silikonowe, no i jest przeciw rozdwajaniu włosów i dla zniszczonych włosów oczywiście. I mam tutaj dla Was podsumowanie tego kalendarza. Wszystkie produkty, jakie się trafiły. No jak najbardziej do codziennego wykorzystania. Można by się doczepić tych po prostu lakierów do paznokci. Ale dajcie znać, co myślicie o tym kalendarzu adwentowym. No 300 to nie jest dużo jak na kalendarz i zobaczcie, że tu w ogóle nie było żadnych próbek. Dzięki za oglądanie, wrzucam linka i do zobaczenia jutro w kolejnym filmie. Pa, pa!